Z jakiego powodu kobieta wybiera dupka na swojego partnera, męża, zamiast miłego, rodzinnego, wrażliwego mężczyzny? Zasada jest prosta. Podświadomie wybieramy na swojego partnera takiego faceta, jakim był nasz ojciec. Wybieramy takiego faceta, który stał się naszym wzorem, kiedy byłyśmy małymi dziewczynkami. Więc jeśli nasz tata zachowywał się jak dupek, to podświadomie takiego doświadczenia szukamy, takiego wzorca szukamy w dorosłym życiu. Ogarnij się i zacznij żyć na własnych zasadach. Bo wcale nie musi być, że całe życie spędzisz właśnie z takim dupkiem. Możesz mieć do, doświadczenie bycia w relacji z troskliwym, mądrym mężczyzną. Tylko najpierw potrzebujesz zająć się i zaopiekować się sobą i zauważyć, jakie mechanizmy podświadome działają i potęgują Twoje wybory. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu. Zapraszam na grupę na Facebooku. Link do mnie znajdziesz w moim bio. Do zobaczenia.